For about six hundred years at least, we have records of people saying that Mount Sinai should be in Saudi Arabia.
Przez co najmniej sześćset lat mamy wzmianki, że góra Synaj powinna być w Arabii Saudyjskiej.
Now, Josephus around ninety A D makes this claim.
Józef Flawiusz mówi tak do około dziewięćdziesiątego roku naszej ery.
Well, this designation that Josephus is talking about is not on the Sinai Peninsula, but in Arabia, which would be, according to our calculations, on a mountain called Jabal al-Lawz.
Według Flawiusza góra nie jest na półwyspie Synaj, ale w Arabii, w górach według naszych ustaleń zwanych dziś Jabal al-Lawz.
The Bible says when God is speaking to Moses, you shall return to Egypt and come back and serve God on this mountain, meaning that he needs to come back to Midian, which is not in Egypt.
Biblia mówi, że gdy Bóg przemawia do Mojżesza, że musi opuścić Egipt i spotkać się z nim na tej górze. Oznacza to, że musi się udać do, co nie znajduje się w Egipcie.
Tradition is a powerful thing.
Siła tradycji potrafi być ogromna, jeśli spróbujesz przeciwstawić się tradycji, nawet jeśli posiadasz silne podstawy.
And once you start fooling with tradition, even if it's legitimate evidence, it is very, very difficult for people to let go of that.
Dla ludzi jest niezwykle trudne, aby przestać się jej trzymać.
Without the official invitation from a Saudi citizen, obtaining entry visas proves to be impossible.
Bez oficjalnego zaproszenia od obywatela Arabii Saudyjskiej wiza na wjazd jest niemal niemożliwa do zdobycia.
Well, it is difficult to get into Saudi Arabia.
Trudno dostać się do Arabii Saudyjskiej.
You just don't go there.
Nie jest to często odwiedzane miejsce.
We had to manufacture a way to get in.
Musieliśmy podrobić zaproszenie, aby dostać się do tego kraju.
I was warned by Jim Irwin that this would be very dangerous.
Jim Irwin ostrzegł mnie, że będzie to bardzo niebezpieczne.
And he gave me the illustration of when he was going to the moon, they shut the door.
Porównał to do momentu, gdy leciał na Księżyc i zamknięto za nim wejście do kabiny.
He said it was like a dungeon door closing. He said at that moment, there was no turning back.
Powiedział, że czuł się, jakby zamknęły się za nim drzwi lochu.
You are going.
I od tego momentu nie było już drogi odwrotu.
And the chances of death are there.
Jedziesz i koniec. I istnieje możliwość stracenia życia.
And I knew that going.
Wiedziałem o tym jadąc tam.
Another friend that I met, a, a Greek fellow, said, well, I think I know how to get you in, Larry.
Inny przyjaciel, z którym rozmawiałem, mój przyjaciel z Grecji, powiedział, wiem jak pomóc ci się tam dostać.
Uh, I have a letter from the king of Saudi Arabia, and we'll take his signature, and we'll put it on his uh, letterhead, which I have, and we'll change the fax machine on my fax to read his fax number, and we'll put the time at the time in Riyadh, and we're gonna fax this letter to the embassy here in London.
Mam list od króla Arabii, wezmę jego podpis. Podstawimy go na liście, który masz. Podmienimy numer faksu i daty i wyślemy ten list do ambasady w Londynie.
And it basically, the letter's gonna say, this is from the king, and I want these guys in here in a hurry.
List ten w skrócie mówi, jestem królem Arabii i chcę, żeby ci ludzie tutaj przyjechali.
Get them in. So we faxed it to the Saudi embassy about maybe eight blocks away, and uh, sure enough, we got in.
Wysłaliśmy więc ten list do ambasady, która jest może z osiem przecznic stąd i niedługo potem byliśmy w drodze.
In a real quick time period. The king carries a lot of weight.
Podpis króla nie pozwala sobie długo czekać. Bob był tym więcej niż zmartwiony, bardzo mu się to nie podobało.
Bob was more than uncomfortable with it. Uh, it bothered him a great deal. I think to this day it probably still does.
Myślę, że nadal sobie to wyrzuca.
Bob and I come from two different views on this.
Bob i ja mamy na to trochę inny pogląd.
Um, he has a lot stronger religious beliefs and feelings than I do about things, and I'm kind of like, oh, he's the doubting Thomas of all this stuff.
Ma on wiele bardziej religijny punkt widzenia. Dla mnie było to po prostu pytanie, jak dostać się do tego kraju.
And to me, it was just a question of how do you get in?
Gdy zamknięto drzwi na tym saudyjskim samolocie, nie było już dla nas możliwości wycofania.
When they closed that door on that Saudi airliner, we were going, and there was no turning back.
Getting into Saudi Arabia is one thing, finding the mountain is another.
Dostanie się do Arabii Saudyjskiej to jedno, odnalezienie góry to drugie.
Using the letter given to them by Jim Irwin, Cormac and Williams drive out into the vast Saudi desert, hoping luck will follow.
Używając wskazówek od przyjaciela Jimmy'ego Irwina, jechaliśmy przez pustynię, mając nadzieję na łut szczęścia.
Well, the desert over there is just an ex- a huge expanse and just an almost an endless sea of sand and rock.
Tamtejsza pustynia jest ogromna. Niekończące się połacie piachu i skał.
And the heat is so hot that it just sucks the air right out of your lungs.
Żar jest tak wielki, że wysycha, wysysa powietrze z płuc.
It, it's frightening to even breathe that hundred twenty degree heat.
Jest tam przerażająco, trudno nawet oddychać.
The only problem was with David's description was take a right at a big rock and then go point six kilometers, take a left at another big rock.
Jedyny problem w opisie Dawida było to, że opisał skręć przy dużym głazie, jedź sześć kilometrów i skręć przy następnym dużym głazie.
The desert's really easy to get lost.
Na pustyni naprawdę łatwo zbłądzić.
With a limited water supply and maps that are now essentially useless, Bob and Larry become hopelessly lost when suddenly a band of Bedouin desert dwellers come to their aid.
Z ograniczonymi zapasami wody i mapami, które zrobiły się właściwie bezużyteczne, Bob i Larry beznadziejnie zabłądzili, lecz nagle grupa Beduinów przyszła im na pomoc.
Here we're sitting there and we're saying, do you know where Jabal al-Lawz is?
Gdy z nimi siedzieliśmy, zapytaliśmy ich, czy wiecie, gdzie znajduje się Jabal Allas?
He walked out just to the edge of this hill, so the hill's hiding us, and pointed.
Podszedł na skraj wzgórza, pod którym staliśmy, i wskazał ręką.
Jabal al-Lawz, Jabal Musa.
Jabal Allas to Jabal Mussa. Bob i Larry spojrzeli po raz pierwszy na tajemniczy szczyt.
Bob and Larry get their first look at the mysterious peak. Could this be the holy mountain of God spoken of in the Old Testament?
Czy to może być święta góra Boga, o której mowa jest w Starym Testamencie?
Jabal Musa, which I knew clearly was Arabic for the mountain of Moses.
Jabal Mussa, wiedziałem, że to po arabsku oznacza góra Mojżesza.
He clearly knew this there as Moses' mountain.
Człowiek ten wiedział, że ta góra to góra Mojżesza.
It's such an interesting mountain.
To bardzo interesująca góra.
When you see Jabal al-Lawz from a distance, you think, my first impression was, uh, there must be a cloud up there, there's a shadow over it, because the corner of the top, kind of a triangular part's black.
Gdy patrzysz na Jabal Allas z daleka, masz wrażenie, że jakaś chmura rzuca na nią cień, ponieważ sam szczyt góry jest czarny.
We know the Bible says that God descended on the mountain in flames of a furnace.
Wiemy, że Bóg szedł na górę w obłoku ognia.
So for me, it was a kind of a surreal moment.
Dla mnie była to więc surrealna chwila.
As they move closer to the mountain, they are confronted with a harsh reality.
Gdy podeszli bliżej do góry, uderzyła ich brutalna rzeczywistość.
Warning signs posted in both Arabic and English, and impenetrable high barbed wire fences surrounding the base of the mountain.
Tablice ostrzegające napisane po arabsku i angielsku. Wielkie druciane zasieki otaczające podnóże góry.
Aware now of the fact that they could be spotted at any moment, the two move ahead cautiously, looking for any evidence they can find.
Świadomi tego, że mogą być zauważeni w każdej chwili, zbliżali się ostrożnie, rozglądając się wokół za jakimkolwiek dowodem.
What they find next will leave them breathless.
Co znaleźli chwilę potem, zaparło ich dech.
I'm looking for markings and paintings and little etchings around the mountain.
Rozglądałem się za znakami, rysunkami, rytymi wizerunkami na skałach.
And I kind of walked upon it.
Nagle usłyszałem, chodź tutaj.
Come on over here, come on over here. I'm looking for little, something little like this.
Rozglądałem się za czymś małym pod nogami.
And I looked up and I saw this.
Spojrzałem w górę i zobaczyłem ten wielki skalny monolit.
Huge rock monolith.
This is actual video footage of their remarkable find, smuggled out of Saudi Arabia at great risk.
Oto oryginalny zapis wideo tego wielkiego odkrycia, przeszmuglowany z Arabii Saudyjskiej z wielkim ryzykiem.
Well, the altar is obviously man-made.
Ołtarz jest ewidentnie dziełem ludzkich rąk, musiało przy nim pomagać kilkaset osób.
It's immense. It would have taken hundreds of men or thousands of men to erect. And so this wasn't a band of nomads that erected this.
Nie wzniosła go zatem grupka nomadów.
And this altar site, it's out in the middle of a huge, flat, arid field.
Położony jest na środku ogromnego płaskiego pola. Nie ma w jego pobliżu skał.
There's no rocks close to it at all. I mean, It stands all by itself.
Stoi tam samotnie, w jego pobliżu niczego nie ma.
Like Bob, there's nothing close to it. So the rocks didn't just grow there.
Te skały tam nie wyrosły, zostały skądś przytargane.
They came from some place.
Bob i Larry zbliżyli się, aby przyglądnąć się tajemniczym petroglifom na boku ołtarza.
Bob and Larry move in closer to examine mysterious petroglyphs on the side of the altar, instantly recognizing their similarity to the ancient Egyptian deities Apis and Hathor.
Od razu rozpoznali podobizny bóstwa starożytnego Egiptu, Apisa i Hatora.
I figured that if, if this was Mount Sinai, this had to be the altar where they made the golden calf.
Pomyślałem, że jeśli to jest góra Synaj, to to musi być ołtarz, na którym ustawili złotego cielca. Po co ustawiać zasieki wokół zwykłej kupy skał?
Why would you put a fence around a random rock pile? They wouldn't.
Wiedzieli, że to miejsce ogromnej wagi.
They know that this has great importance, and they've erected a fence with barbed wire to keep people away.
Więc ustawili metalowe siatki, aby trzymać ludzi z daleka.
Under the constant threat of being spotted by patrolling guards, the two agree they have precious little time to explore further around the base of the mountain.
Pod ciągłym zagrożeniem bycia zauważonym przez strażników zgodzili się, że mają niewiele czasu na dalszą eksplorację u stóp góry.
Uh, we were able to notice what I call boundary markers.
Mogliśmy zauważyć coś, co nazwałem granicą.
If you study this closely, you'll see these big piles of rock, oh, maybe four and a half feet tall, three and a half feet tall, maybe six feet in diameter, and they're clearly around the mountain.
Gdy rozglądasz się wokół, widzisz zebrane kupy kamieni, metrowe, półtorametrowe, czasem dwumetrowe, znajdujące się wokół góry.
The mountain was considered to be so holy that if the people just touched it, they would die.
Góra miała być tak święta, że gdyby ludzie ją dotknęli, umarliby.
So Moses was told to put boundary markers around the mountain to keep the people away.
Więc Bóg kazał ustawić Mojżeszowi takie słupy graniczne naokoło góry, aby trzymać ludzi na bezpieczną odległość.
And sure enough, around this mountain, about every four hundred yards, there are these rock piles.
I rzeczywiście naokoło góry co jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów stoją takie kupy kamieni.
And why would you put these huge rock piles in precise linear fashion around the mountain?
Po co ktoś miałby ustawiać takie kupy w dokładnej linii wokół góry?
After a few hours of restless sleep, Bob and Larry decide it is time to climb Jebel Alaz.
Po kilku godzinach niespokojnego snu Bob i Larry zdecydowali, że już czas wspiąć się na Jabal Allas.
And we crested the top of the knoll, and we're welcomed by an incredible sunrise.
Drapaliśmy się na stok górski i przywitał tam nas świt, wschód słońca był wspaniały.
The sunrise is just awe-inspiring.
But when we get up there, the rocks are clearly black, just like a chalkboard black on the outside.
Gdy tam dotarliśmy, skały okazały się być czarne, zupełnie czarne na zewnątrz, lecz po rozłupaniu jasne w środku.
And you break the rocks open, and they're not black on the inside. And then as you come down the mountain, there's no more black rock.
Po zejściu z góry nie ma więcej czarnych skał.
Some maps will show that they're vulcanized rock that came from a volcanic eruption.
Niektórzy mówią, że to wulkaniczne skały, które wyszły przy erupcji.
But when we lifted these rocks up and Larry and I were smashing them on top of the mountain, and they'd break open and you'd have this almost pinkish brown granite that would be exposed when you broke the rocks open.
Jednak gdy je rozbiliśmy, okazało się, że to jasno-różowy granit.
We realized then, of course they're not volcanic.
Oczywiście, że to nie są skały wulkaniczne.
But what are they? And based on all the other evidence of the mount, uh, like a police investigator, the degrees of probability increased and our excitement started to increase also.
Więc co to za skały? Biorąc to wszystko pod uwagę, prawdopodobieństwo, że to właściwa góra rosło, a wraz z nim nasze podekscytowanie.
What went through my mind was watching the experience Bob was having.
Patrzyłem na to, co właśnie doświadcza Bob.
He pulled out his Bible and started to write some things in his Bible, and I know Bob went through a lot up on top of a lot.
Wyciągnął Biblię, zaczął coś w niej pisać. Widziałem, że przeżywa bardzo ważne chwile tam, na szczycie Jabal Allas.
We thought that we might be standing
Pomyśleliśmy, że stoimy na świętej ziemi.
on holy ground. I mean, just think about the significance of Sinai.
Tylko pomyślcie o znaczeniu góry Synaj.
It was a moment for me.
Był tam taki moment, w którym Biblia dosłownie zatętniła życiem.
The Bible became vibrantly real at that moment.